Dzień dobry. Wziąłem sobie rower i jedziemy poćwiczyć, sprawdzić, ile razy się pociągnę, bo jak w sumie to nie <laughs> pamiętam, kiedy ostatnio się pociągałem. Zobaczymy, będziemy mieli punkt odniesienia. Kupię bateryjki do wagi i zobaczymy, od czego zaczynamy tak naprawdę. Myślałem sobie o tym, co mówiłem w poprzednich odcinkach i wychodzi na to, że sobie w sumie sam przeczę, bo najpierw powiedziałem, że będzie konkretny deadline. W innym odcinku powiedziałem, że w sumie to nie wiem, bo to będzie indywidualne, ale też tak sobie myślę, że tak naprawdę to będzie cała zabawa związana z tym, że ustalę sobie te deadline'y i będziemy dążyć, ja będę dążył <laughs> do celu, jakby no rozbiję sobie to na poziomy. Właśnie już też nie wiem, czy mówiłem to w ostatnim, czy w przedostatnim o tych poziomach, bo już mi się tak jakoś ostatnio dni zlewają, nie wiem, w ogóle mało śpię. Muszę też nad tym podpracować. Teraz miałem taką drzemkę w sumie po pracy. Tak, ale już mam nowe przemyślenia, nowe deadline'y i w sumie to rozbiję to na poziomy. Głównie też moje obawy były spowodowane tym, że okej, będę robił vloga przez 365 dni, a chciałbym też zdążyć coś tam osiągnąć na tym vlogu. Też się z Tobą tym wszystkim podzielić, żebyś mógł obserwować, mógł czy mogła obserwować moją ścieżkę. Jeśli chcesz, oczywiście. <laughs> Ale podzielę sobie to na mniejsze poziomy i mam już w głowie pewne daty, liczby i myślę, że zrobimy z tego po prostu grę. W ogóle do życia też zaczynam podchodzić jak do gry w różnych aspektach. Tym też będę się z Tobą dzielił. Jest to dla mnie podejście, które myślę, że mi służy bardziej. Tak w ogóle to sobie pomyślałem, że jakaś odmiana jest, bo <laughs> robię vlog za dnia, bo ostatnio były w nocy. Jesteśmy na przystanku, na którym kiedyś wysiadałem bardzo często, bo tutaj jest jeden hostel niedaleko. Jakieś, nie wiem, 200-300 metrów, coś takiego. To miejsce jest zdecydowanie połączone z moją historią. Może, czy no nie może, na pewno ci opowiem, ale to <laughs> w następnych odcinkach.
Skonkretyzowałem swoje cele. Uznałem, że tak naprawdę najlepsza zabawa będzie też dla mnie. Też mnie będzie to wciągać i determinować. Jak ustalę sobie termin po prostu. I teraz tak, zważyłem się. Musisz mi uwierzyć na słowo, bo nie robiłem zdjęcia. <laughs> Myślałem, że ważę więcej, ale ważę jednak mniej. 59,5 kg jest to obecnie. No i tak, ustaliłem sobie 6 miesięcy, żeby dobić do 65 kg. 23 styczeń 2026. To będzie jako poziom pierwszy. Jako poziom drugi, no to będzie 70 kg. 23 listopad 2026. To będzie 15 miesięcy od teraz. Poziom trzeci, 75 kg, 23 październik 2027, 27 miesięcy. Gdzieś tam sobie oszacowałem tak plus, minus te okresy, w jakim jest to realne, żeby zbudować. No i tak, są to konkretne dni, konkretne daty, no i tak. Myślę, że jak sobie człowiek tak popatrzy i na konkretną datę, na konkretny dzień, znaczy no nie myślę, tylko wiem to, że działa to bardzo dobrze. Muscle Up, no to 23 marca 2026, 8 miesięcy, no to stwierdziłem, że w takim czasie dam radę. Ludzka flaga, no to 12 miesięcy, rok, myślę, że też jest do zrobienia. No i tak, mam ustalone takie twarde, że tak powiem, terminy i to będzie mnie determinować. <laughs> No autentycznie tego chcę, także są to moje cele, nie jakieś nikogo pożyczone i tak dalej. Także tyle, jeżeli chodzi o liczby, deadline'y i cele, tak jak Tobie obiecałem. Tak są daty i tak jak Tobie obiecałem, tak samo 70 kilo to jest cel taki do momentu, którego nie osiągnę, to będę nagrywał te vlogi, także tak jak obiecałem, tak będzie. No i tak, no zaznaczyłem sobie 15 miesięcy, nie wiem, czy mi się uda dojść szybciej, czy później, jakby no będę się starał dojść do tego jak najszybciej. Zobaczymy, jak to będzie. No i przede wszystkim trzeba zaufać, muszę zaufać procesowi, bo to jest tak, że okej, ja sobie mogę ustalić cele i tak dalej, ale no muszę się pilnować, robić treningi, przede wszystkim jeść tyle, ile powinienem, tak jak powinienem, także to, nad czym mam wpływ, no to jakby mogę kontrolować to, nad czym mam wpływ, tak? Czyli treningi i tak dalej, sen. Jeżeli o wszystko będę dbał, no to gdzieś tam kwestia czasu będzie.
No i kwestia priorytetu, tak jak powiedziałem wcześniej, z tego vloga właśnie. Sami sobie tak naprawdę ustalamy, co chcemy osiągnąć i czy wybieramy wymówkę, czy wybieramy działanie, czy co. Także tak. To by było tyle na dziś. Pozdrowienia z deszczowej Kopenhagi. Dzięki za dziś. Trzymaj się ciepło. Do jutra i cześć.